Kolejny rzepak. Drugi toczek. Pszczoły widać też na rzepaku. Ten rzepak jest, to sięga mi, kurczę, do nosa. Jak stanąłem na ziemi, ten obok rzepaku, to czubek, kurczę, pokażę wam. Czubek sięga mi do nosa.
Nicht böse gemeint, aber nach einer Kurve so zu parken, das ist so gefährlich. Der hätte mich jetzt umgefahren, wenn er zu schnell wäre.
Was? Ich hab nicht verstanden. Okej. A tu stoją pszczoły. Jaki ruch na wylotkach. Ach, jest godzina za 5, piąta dokładnie jak jechałem. Temperatura 12 stopni. My nie będziemy już tu wariować dzisiaj. Pięknie latają. Założę kapelusz tylko, żebym gdzieś nie dostał w czoło. O, pięknie latają. 5 rodzin. Cudnie. A tu co jest? O, dolatują. Kurczę, przydałby się jakiś wylotek położyć. Ciężkie dolatują i nie mogą wejść. Zimno, chłodno. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma, tylko tam na tym. No. Mnóstwo tej pszczoły tu leży. Trzeba coś z tym zrobić. Prawdopodobnie wyjmiemy ten. O, tak jest. Tutaj tak samo się skupiły na trawie. Jakoś do tej pory nie mieliśmy takich niespodzianek. No, one pomału wchodzą do ula. A więc tu jeszcze spróbujemy to jakoś podnieść. No, mnóstwo tej pszczoły tu leży. Hop. No i wchodzą do ula.
A tam też mnóstwo. Jest chłodno, po prostu chłodno. O, o, o. Nie po rękach. No nie wiem, co tu z nimi zrobić. A kurczę, zobaczę, czy nie mam jakiegoś... Ale mnóstwo, mnóstwo pszczoły. Mnóstwo pszczoły. Jak to wygląda tu od góry. Tu jest pusty ten korpus. Aha, tam jest pszczoła. Okej, jutro będziemy oglądać. O. Spadają na dół. Chwilę posiedzą i już nie mają siły wejść. Dobra. Coś przyniosę, coś tu zmontuję. Na razie.